Witam, witam, serdecznie Stasiek Staśkowski. Dzisiaj sobie zrobimy quiz kraje byłego Związku Radzieckiego, ale dajcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz odpowiedzi, a my lecimy. I to będzie Rosja, Ukraina, Białoruś, to będzie Litwa, Łotwa, Estonia, to będzie Mołdawia, Gruzja, Armenia, Azerbejdżan, to będzie Kazachstan, Uzbekistan, Kirgistan, Tadżykistan i Turkmenistan. Uhu! Dzisiaj udało się zrobić 100%, więc dziękuję za oglądanie, łapkę w górę, subskrypcję i pa pa!